Siema, siema, z tej strony Big Bad Dice, gramy w Goticzka pierwszego i wracamy do starego obozu, zdać yy, relację dla Kruka. Oni jest chyba później zdradzą, no nie? Będzie jakaś taka nieprzyjemna sytuacja. I będę mógł wtedy dołączyć też do tego, do nowego obozu. Albo obozu bractwa, kto by chciał dołączyć do obozu bractwa. Mm, no ale to zobaczymy. Nie pamiętam, coś takiego było. Dawno grałem ostatnio. Trzeba by się trochę... O. Słabe te zaklęcia na razie są. I ten dalej mi się marzy dwuręczna broń, więc Torus nie chce mnie jej uczyć. Pewnie dlatego, że do strażników nie dołączyłem. Ale chyba w nowym obozie będę mógł kogoś poprosić, żeby mnie nauczył. Tylko że znowu punktów skilli nie mam tak dużo. jedenaście. A potrzebuję piętnaście na drugi krąg. cztery tysiące expa mi brakuje. Może pod expa gdzieś po drodze. No na cieniu bestii to raczej nie. Jaki silny się zrobiłem. No i będę potrzebować expa do przecież do magii i do broni dwuręcznej. W ogóle olewam strzelanie i zrę... Kurde, ile szczurów. Dobra, tutaj trochę podekspię. Ale już mi obrażeń żadnych nie zadają. Taka cztery tysiące expa aż potrzebuję. Na awans. Tam chyba na górze będzie fort tych harpi, no nie? No zobaczymy. O, nie skręcaj tak. Ostro. Tak. To jest ta twierdza. To ją zostawimy na później.
Będą te harpie. One wkurwiające będą, no nie? Bo one będą latać, ciężko będzie je targetować. Czy inaczej zapamiętałem ten zamek? Może to nie ten. Może rzecz inaczej zapamiętałem w ogóle tutaj, że tak samo yy, z nowym obozem, jak myślałem, że przecież dołączę, uda mi się, tak? A okazało się, że oddałem ten list dla Diego, to nie mogłem dołączyć już. A co tu jest? W Niorkowie. To jest taka miejscówka przypominająca, yy, wiecie, takie miejsce, gdzie orkowie mogą być. Nie wiem, czy z orkiem wygram już. Mogę spróbować, jak będzie jakiś zwiadowca. Jakaś czacha. A będą szkielety. Bo miałem sprawdzić na Google'ach, jak znaleźć te runy teleportacji. Mnie wkurza to bieganie między wioskami. Aż ta część e, uroku Gothica, ale jednak. Wydaje mi się, że to nie jest miejsce, w którym powinien teraz być. I tak wygląda, wiecie? Kowrót się zaciął. <laughs> Zabezpieczenie przed, żeby jakiś noob tutaj nie wlazł. No, dobra. Później coś będzie tutaj. Dobra, trzeba cisnąć fabułę. Znowu ciemno będzie takie wtedy, pamiętacie? Ale już chyba światło mogę rzucać. A ja nie wiem, czy to światło mi oślepia, że mniej widzę tak naprawdę. Hmm. No właśnie, widzicie? Jest, pom jest pomrok taki i nie widzę <laughs> nic dalej, no nie? Przez to, przez to oświetlenie. Więc tyle co w najbliższym moim otoczeniu, tak? Co się znajduje. Ale klimacik jest. Ładnie światłami gra, pracuje po tym modowaniu. Mm, ładnie to wygląda bardzo.
Po prostu to światło mnie oślepia i nie widzę, co jest dalej, tak? W ogóle nic nie widzę. Nawet jak patrzę teraz na nagranie na drugim ekranie, to wy też nie widzicie. Czasami jest tak, że u mnie na ekranie na przykład coś jest niewidoczne, tego ja czasami w czasie nagrywania bawię się jasnością, tak? A na nagrywce jest okej, tak? Że wy widzicie, co się dzieje, bo trochę inaczej wyglądają jakby te sterowniki do, mm, do jasności w O B S-ie, w którym nagrywam i tutaj, tak? W grach różnych. I do tego zawsze, ogólnie w większości gier, które zaczynam, to ustawiam od razu jasność na wyższą niż yy, początkowa, tak? Ta, ta jeden kropka zero. Kurwa! Znaczy ja bestię prosto wylazłem. Mam nadzieję, że mnie nie goni. Chyba nie. Ale widzieliście to, jak, jak z mroku zaczęła wychodzić? Czy ja dobrze idę w ogóle? Gdzie ja jestem? A, widzę na dole. W ogóle źle poszedłem. Słyszę wilki. Kurwa! Dobra. Nope. Uciekaj! Ojejku, umie pływać. Oczywiście, że umie pływać. Pobiegł za mną! Ja pierdolę. <laughs> Gothic zmienił się w horror. Gdzie ja doszedłem w ogóle? O, obóz, dobrze. Wy się męczcie z tą cieniem bestii, jak wróci tutaj. No co się patrzycie? Maga nie widzieliście krwawiącego? Szakal.
Witaj.
Mhm.
Poczekam do rana. A tu Diego ostatnio był, pamiętacie? Nie wiem, czemu siedział w tym miejscu akurat.
Dlaczego?
I co to jest poranek? A, bo mi dalej oślepia to światło.
Czekaj, lepiej się będę
Teraz mi chyba kruk do nowego obozu wyślę. No i cóż, nie chcesz walczyć ze mną? Jak już magiem jestem? Dupku. No dobrze, jakbym dostał teraz cztery tysiące expa za ten quest, tak? Od kruka. To bym awansował i mógłbym drugi, drugi krąg magii aktywować.
To się chyba nigdy nie skończy. Mam już dość tej paplaniny.
Witaj!
Już nie krzyczę przynajmniej za Gomeza.
To nie mój problem. To nie...
To jest zaleta dołączenia do magów ognia.
Pewnie masz rację.
Wiedziałem, że będą.
Jeśli myśl...
To się już nie powtórzy.
Pogadajmy lepiej.
Witaj!
Gomez też powinien krzyczeć za Gomeza.
Pomyślałem.
Idź porozmawiać z Krukiem. Pogadajmy lepiej o czymś.
To nie mój problem.
Gdzie jest kruk?
Tak?
Dobry?
Lepiej się w nic nie pakować.
Ksiąg- ksiągę znalazłem. Nic się nie nauczyłem.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Zawsze.
Nie mam za dużo wytrychów.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. To się już więcej nie...
Ej! O!
Zawsze to samo.
Czekaj.
Sztućce, amulet ochrony.
To się już więcej nie powtórzy.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. To nie mój problem.
Ludzie zawsze gadają.
Myślałem, że to się skończy. Ludzie zawsze gadają.
Napój lekkości.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Pewnie masz rację.
Czy to był jeden z tych permanentnych eliksirów?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. To nie było zbyt mądre. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To nie było.
Muszę najpierw jeden zdjąć, żeby drugi założyć.
Chciałbym być teraz jego.
Zawsze to samo. To nie było zbyt mądre.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Zawsze to samo.
Wszystkie mają ten sam szyfr.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Kolejny wyciąg?
W tej historii.
Musisz uważać na to, co mówisz przy...
A jak?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
A to nie to.
Gdy nie skończy.
To był zwykły eliksir.
Zawsze to samo.
I mam trzy takie same amulety, tak? Dobrze myślę? Dobrze, amulet ochrony.
Gdy nie skończy.
Ludzie zawsze.
Ludzie zawsze gadają.
To się już więcej nie powtórzy.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć. Może... Kiedyś takie sprawy...
To się już więcej
W ogóle nie reaguję, co tam? Jak mak wody wchodzi do jakiegoś pomieszczenia, to chyba może tam wejść, prawda? Kurwa. To już inny szyfr będzie. Mak ognia znaczy się.
dla siebie. In...
Musisz uważać na to, co mówisz przy...
Kurwa. Mógł kupić trochę wytrychów w sumie.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Pogadajmy lepiej.
To nie mój problem. Zawsze to...
Ej!
Nie masz. Niektórzy nigdy się nie nauczą.
To jest. Dobrze wybieram.
Lepiej się w nic nie pakować.
To nie mój problem.
Chodzę żebrem na tych wytrychach, niesamowite.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Zawsze to samo. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Czekaj. Się w nic nie pa...
Kurwa.
To nie mój problem.
No! <clears throat>
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Oszaleję.
To dla siebie. Inni nie powinni.
No.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć.
Czy było warto? Dla piwa zawsze warto. O, całkiem fajny amulet.
Mam już dość tej paplaniny.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Zawsze to samo.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Kurwa. <clears throat> Uuu.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Bez jaj.
W dzisiejszych czasach.
Mamy już skończyć byli.
Kurwa. Ostatni mój wytrych.
Czekaj, lepiej się. Czekaj, lepiej się.
Dlaczego zawsze tak się dzieje? Lepiej się do tego nie mieszać. Dlaczego zawsze tak się dzieje?
No.
Zawsze to samo.
Dlaczego zawsze tak się dzieje? W tej historii musi się. Dlaczego zawsze tak się dzieje? Skończ to. Zawsze tak się dzieje.
My do baszty chyba doszliśmy. A jakieś skrzynki tu są.
To się chyba nigdy nie skończy.
Chuj go wie, gdzie doszliśmy.
Zawsze musi być jednak.
Dobra. <laughs> Wrócę do Jakubie wytrychy.
Załatwiało się.
Chociaż nie, kurde, mam dobrą pasę.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Pogadajmy.
No. Czasem dobra pasa.
Że to się już skończyło dawno temu. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. Dlaczego zawsze tak się dzieje? W dzisiejszych czasach skończyło dawno temu.
Kurwa. Jaka rymowanka.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Masz rację.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej. Niektórzy nigdy się nie nauczą. Ludzie zawsze gadają.
<laughs>
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Czemu ty nie zapamiętuję między wczytaniami gry? Kolejności.
<laughs> Nie mój problem. Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano.
Już prawie.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. Zawsze to samo.
Było warto? Takie zapasy, same jedzenie.
Czą.
Długo jak mnie to nie dotyczy.
Może
Dobra, jak tu są zapasy, to pewnie w pozostałych skrzynkach też. Wrócimy to później. Idę do kruka, szkoda czasu.
teraz w jego
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Pewnie masz rację.
To później będzie taki etap, że będę mógł wrócić. A zresztą nie będę mówić. To będzie później.
Mam.
Siema, strażnik. Jakiś problem? Nie? Tak myślałem.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Skończ to.
Jest kruk.
W dzisiejszych czasach takich rzeczy nie można brać od
Może nigdy się nie nauczy.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
To się już...
Musisz uważać na to, co
Tak.
Jeśli myślisz, że...
Cześć.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Musisz uważać na to, co mówisz przy
Kiedy?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Może.
Pogadajmy lepiej.
Nie chci...
Niektórzy nigdy...
Czekaj.
Tak długo jak mnie to...
To nie było zbyt...
On jest.
Nie mieszać. Tak długo jak mnie...
Jeśli myślisz, że...
Ludzie zawsze gadają.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Jeśli myślisz... To nie mój problem.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
To się już więcej nie W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot co?
Tylko zachowaj to dla siebie.
Tej historii.
Inni...
Nie ma kruka nigdzie.
Wszystko w...
Witaj.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Nie chciałbym...
Pewnie masz rację. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Witaj przy...
Ot co?
Lepiej się do tego nie mieszać.
To już... Wierzyć we wszystko.
O, jest.
Kiedyś działo się inaczej.
Zaciął się na ścianie.
Pewnie masz.
Pomyślałem, że zdam ci...
Tylko pięćset?
Lud. Teraz bractwo potrzebuje jaj królowej pełzaczy. Przygotują z nich napój, który umożliwi im nawiązanie kontaktu ze śniącym.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Mam te jaja przy sobie.
Dobrze się spisał.
Mam już dość.
Co teraz?
Nie chciałbym...
To się...
Co teraz mam robić?
Tak długo jak mnie to nie...
Witaj.
O?
Od razu wiedziałem, że
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Jeśli myślisz, że...
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Witaj przy...
Chciałbym już teraz
Od razu wiedziałem, że będę...
Musisz uważać na to, co to się już więcej.
Myśl...
Pogadajmy lepiej.
Czekaj, lepiej się
Nie chciałbym...
Jeśli myślisz, że...
To się już więcej nie powtórzy.
Zapot...
Czekaj.
Pewnie masz rację.
Do zobaczenia!
Nie pakować.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Za potę...
Jestem...
Nie mogę ci...
Potrzebuję...
Poka...
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Za potęgę!
Co jest? Czemu nic dalej się nie aktywowało?
Może...
Czekaj.
Jeśli myślisz, że...
Jeśli myślisz, że...
Ludzie za...
Tylko zachowaj to dla siebie.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Inni nie powinni wiedzieć.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Myślałem, że to... Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Witam! Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Jeśli myślisz, że...
Lepiej się... Witaj!
Nigdy się nie nauczę.
Trzymaj się.
Jeśli myślisz, że... Musi być jednak ziarno. To się chyba nigdy nie skończy. Jeśli myślisz,